Cześć, siemanko, z tej strony Touch, a to jest pierwszy odcinek z The Forts. Gra studia Earthwork Games. Prosty RTS, nasza taka całkiem przyjemna strategia. No i co? Ja tam już ze 2-3 misje sobie rozpocząłem. Samouczek przeszedłem. Długo już w sumie na tą grę, do tej gry się zabierałem. Ale co? Koniec końców dobrze, że wyszło, że w końcu ta gra u nas zawitała. A więc tak, co? Twój upór jest godny podziwu, lecz bezsensowny, nawet mucha nie prześliźni się przez ogień moich karabinów maszynowych. Zaraz się okaże, nasz snajper poradzi sobie z nimi. Dobra, czyli co my mamy zrobić? Mamy zniszczyć, w tej grze chodzi głównie o to, żeby zniszczyć reaktor przeciwnika, nie doprowadzić do tego, żeby nasz reaktor zniszczyli przeciwnicy, za to my musimy zniszczyć ich reaktor. Tego złoża ropy strzeże niewielki fort wroga, niestety w zasięgu strzału, ale nie mamy żadnych wybuchowych beczek. Okej. Ustawiliśmy baterię moździerzy. No i dokładnie. Ale karabiny maszynowe wroga kładą skuteczny ogień zaporowy. Okej. Nasz snajper zajął wysunięty przyczółek. Musisz rozbudować fort w górę, aby objął przyczółek snajpera, wtedy ten zneutralizuje wrogie karabiny za Orle Cesarstwo. Okej. Czyli tu są dwa nasze forty, których musimy bronić tak właściwie. Te nasze... Aha, okej. Oni sobie tu strzelają cały czas, tylko zestrzeliwuje ich ta obrona przeciwlotnicza. Dobra, czyli mamy tak, rozbudować ten fort. Nie w ten sposób. Zaraz sobie rozbudujemy ten fort, żeby dosięgnął tego snajpera, żebyśmy przejęli tego snajpera. Pytanie, czy się nam to nie przewróci, bo tak się to giba. Okej. Chyba już mamy. Teraz tak, materiały nie możemy na razie nic więcej robić. Zaraz tutaj popatrzymy i teraz możemy zdjąć tych strzelców. O, dokładnie. Celny strzał jeden, celny strzał drugi. Nie, nie celny. Trochę wyżej. Pięknie. No i teraz już, jeśli dobrze myślę, powinniśmy sobie tymi naszymi moździerzami bez problemu trafić w ten fort przeciwnika. No i dokładnie, nie mają się nawet czym bronić. Także możemy ich trochę też ostrzelać jeszcze. Okej, nie dopuść do odbudowania karabinów. Chyba nie dostaniemy tej drugiej gwiazdki. Zaraz się okaże. Spróbujemy też postrzelać trochę jako ten snajper.
Pytanie, czy się uda? Powinno się udać. Troszkę tu pomożemy naszym moździerzom. Dobra. I wygrane? Dokładnie. Chyba tej drugiej gwiazdki... A, widzę, chyba ją mamy. Pierwsze dwa celne strzały. No i pięknie. Zwycięstwo. No i kolejny fort zniszczony przeciwnika. I gdzie ten wasz honor, smoczy synu? Rozgnietliśmy was jak żółtodziobów. Dobra, i lecimy dalej. Druga poprawka. Wszystkie trzy baryłki ropy zdobyte. Odblokowano front Bliski Wschód. Dobra. Czyli co? Wróg zniszczył nasz wspaniały most między fortami. Był naprawdę wspaniały, napraw go i wykorzystaj snajpera, aby uderzyć słabe punkty wrogiego fortu. No i dobra, no i próbujemy. Wasz most leży w gruzach, tak samo jak infrastruktura w waszym kraju. Ale my przynajmniej nie lekceważymy zasad BHP. No z tym to ja bym się zastanowił. <laughs> Fort wroga mieści Fort wroga mieści magazyny ropy naftowej. Jest uzbrojony w moździerze. Okej. Okay. Musi natychmiast zgasić pożary wzniecane przez moździerze, aby zastąpić łatwopalne belki albo łatwopalne belki pancerzem. Dobra, no to spróbujemy odbudować ten... Spróbujemy odbudować szybko ten nasz most między fortami. Przynajmniej się postaramy. Dobra, czy tam zasady BHP to ja nie wiem. Czy one na pewno tu są? <laughs> No widzę, że nie do końca. Czekajcie, zacznijmy jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz, żeby to się tak nie pochyliło. Powinniśmy go normalnie odbudować, tylko pytanie, czemu nam się nie udaje. Spróbujemy tak zrobić. Teraz to pociągnijmy w tą stronę i to dotąd, ok. Tak się nie udało. Czy my możemy w ogóle jakieś uzbrojenie budować? Możemy. Możemy starać się zestrzelić już te strzały, które w nas polecą. Zaraz jak się nam to... Czy jak to połączyć? Zapominam zestrzeliwać ten... Dobra, mamy grupę. Dobra, udało się.
Tym razem się nie udało. Kurde, no powinniśmy to móc połączyć. Coś nam to nie idzie tak jakbyśmy chcieli. Dobra, zaraz tutaj poleci pewnie moździerz. Być przygotowani mniej więcej. No nie, ostrzeliwać ich tak to nie ma co. Dobra, mamy. Dobra, oni sobie tutaj strzelają. I co, my możemy teraz... O, no i pięknie. Jeden strzał. Jeden strzał i mamy z głowy. Zniszcz oba moździerze przy pomocy snajpera. Nie dopuść do zniszczenia mostu. Dobra. Czyli lecimy dalej. Co prawda nie zebraliśmy wszystkich, ale następnym razem spróbujemy zebrać już wszystkie. To jest nasze centrum inżynierii ufundowane za nasze pieniądze. Okej. Wróg chce zdominować ten region i buduje fort uzbrojony w moździerz. Jego reaktor osłania pancerz. Dobrze. Karabiny maszynowe mogą strącać pociski moździerzowe, ale są bezradne wobec pancerza. No też tak właśnie zauważyliśmy. A następnie do tego, aby przejąć ich, to znaczy nasze centrum inżynieryjne. Następnie ulepsz karabiny maszynowe. Mini działka. Dobra, no to czyli lecimy. Linie kotwiczne w gruncie lub na innych konstrukcjach mogą służyć do podwieszania mostów. O, może nam tego właśnie brakło w poprzedniej misji. Dobra, czyli spróbujmy tak, spróbujmy w tą stronę. To się powinno pochylić. Pytanie, czy nie pęknie. Dobra, linę kotwiczną. Spróbujmy jeszcze raz w tą stronę. O, tak to połączymy. I teraz tak, pytanie, czy my tu możemy postawić? Chyba tak. Postawmy go tutaj. Z niego... Aha, dobra, na razie nie możemy. Połączmy i teraz tak. W jedną stronę. Pyk. Dosięgniemy? Nie dosięgniemy, więc musimy połączyć. Żeby nam to bardziej nie pękło. I teraz tak, tak, tak i w ten sposób. Dobra, no i mamy wszystko. Mamy to centrum inżynieryjne i teraz możemy prawym klawiszem myszki do minidziałka. Dobra, czyli ulepszamy wszystkich do minidziałka. No i myślę, że damy radę. Oni ten moździerz tam chcą budować, więc musimy się postarać w miarę dosyć szybko to załatwić. Wybierzemy ich wszystkich. Czy my możemy ich wybrać wszystkich? Chyba teraz nie. Zbuduj minidziałko od zera, nie dopuść do ukończenia moździerza. Dobra, czyli możemy już właściwie strzelać, tak?
Dobra, oni się przeładowują chyba niektórzy. Musimy poczekać tak, żeby wszyscy byli mniej więcej w jednym tym... Nie, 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 nie po sobie, nie po sobie. Co my to robimy? Co ja to robię? Dobra, strzelajmy. Dobra, musimy im zniszczyć to... Dobra, wszyscy? Nie, jeszcze jeden. Nie, tak, potrójnie to już mają moc faktycznie. No tutaj właściwie w ten fort możemy strzelać, bo oni dosyć nisko się trzymają. No i pięknie i załatwione. Moździerza chyba nie zdążyli zbudować. Także mamy dokładnie wszystkie trzy gwiazdki, właściwie baryłki ropy. Mamy zdobyte. Dobra, no to dalej, dalej. Sprzeczne fakty. Mamy zaliczone. Czyli mamy kolejne. Zniszcz fort przeciwnika, nie dopuść, aby wróg oddał strzał. Wygraj, wywołując reakcję łańcuchową. Dobra, no postaramy się. Wow, to będzie konkretnie. Ropa nas nie interesuje, nam chodzi o broń masowego rażenia. Otrzymaliśmy informację, że wróg rozmieści snajperów na tych stanowiskach. Ich reaktor jest osłonięty pancerzem. Czyli tam by się przydał, musisz go zniszczyć przy pomocy tych snajperów. Zbuduj most do centrum inżynierego na tym... Okej. Dobra, czyli tak. Zaczynamy oczywiście od razu od... Czy możemy ich... A, okej. Broń tego typu nie może być... Nie może być dublowana. Czyli my tego nie zestrzelimy ogólnie. Musimy pierwsze do tego inżynieryjnego miejsca podejść. Podwieźmy to liną od razu. Dołączmy się tutaj. No i próbujmy już tych snajperów tam. Gdzie oni się tam kitrają. Tam będzie ciężko trafić. Dobra, udało się. Trochę wyżej. Też nie. Tego miał, ten musi być trochę niżej. Nie, wyżej. Okej, ten środkowy trochę wyżej. Za wysoko. Dobra, udało się. I teraz tak. Tutaj mamy ulepszyć tych naszych snajperów przeciwpancerny. Dobra, ulepszamy ich do snajperów przeciwpancernych. Może mogą właściwie nie wszystkich. Teraz nie mamy czym się tak naprawdę bronić, a oni nas tu już mogą powolutku eliminować. O, teraz to mają giwery. Dobra, zaraz tu będziemy... Czy możemy w ogóle coś innego? Nie, na razie nie, widzę. Dobra, mamy. I teraz reakcja łańcuchowa. Za wysoko.
O, dokładnie w tamtą stronę. Dobra, ten wyżej. Ten miał cel praktycznie idealnie był. Prawie idealnie. Ten trochę wyżej. Jeszcze wyżej. Ten za wysoko. My w ogóle mieli nie dopuścić do jednego strzału, ani jednego. A coś nam tutaj się teraz chyba nie udaje. Dobra, ich zlikwidowaliśmy. Ten trochę niżej. Spróbujmy. Dobra, trafiło. Udało się. Chyba jest po nich. No i pięknie. No i pięknie. Co prawda nie mamy wszystkich, tak jak poprzednio, ale jest ok. Czyli lecimy dalej. Co my teraz mamy? Pancerny papier. Zniszcz fort przeciwnika, zniszcz minidziałka przez zamknięte grodzie i nie dopuść do uszkodzenia pancerza. Dobra, czyli jedziemy. To znaleźliśmy proch, a teraz mamy minidziałkę. Zaraz rozniesiemy wasz fort w drzazgi, a drzazgi zmielimy na papier. Oczywiście to będzie papier toaletowy. Papier toaletowy ze stali, powodzenia. Okej. Wyrób minidziałka, typ karabinu maszynowego większej mocy. Okej, czyli te minidziałka, które były poprzednio. Wiecie co? Spróbujmy może... Aha, my tu nie możemy nic zrobić. Czyli tak, ulepszamy sobie to wszystko na stal. Ulepszamy na stal. Tu możemy pociągnąć jeszcze... Albo nie, teraz nie. Ulepszmy sobie to wszystko na stal, tak jak właśnie nam tutaj w samouczku podpowiadali. Teraz tak, to musimy zrobić na gruć. Co prawda właściwie nie, mogliśmy tego nie robić na gruć. Mogliśmy po prostu... Poczekajcie, pociągnijmy to do góry. Pyk i pyk. I tu mieliśmy zrobić gruć. Tu stawiamy snajpera. Tu robimy gruć. Dobra, snajper się za chwilę nam... Aha, jeszcze nie można. Dobra, już tu nam powoli likwidują ten magazyn. Nie dopuść do uszkodzenia pancerza. Dobra, czekajcie, bo tu się nam robi.
Czyli my mamy teraz likwidować ich... Czy my jesteśmy w ogóle w stanie zlikwidować, dopóki oni tego fortu chyba nie zniszczą? Może być ciężko. I troszkę chyba zbyt z przodu umieściłem tego naszego... Dobra, gdzie mamy strzelać teraz? W jedno miejsce, byle w jedno miejsce. Dobra, jeszcze niżej. Dokładnie tam powinniśmy. A, myśmy w ogóle powinni ulepszyć tego snajpera. Dobra, oni... Będziemy mieć dosyć ciężko. Ja trochę też chyba na początku zrobiłem tak, jak nie powinienem. Bo powinniśmy od razu postawić tego snajpera. Go ulepszać, a ja trochę się z tym spóźniłem, że tak powiem. Ale dobra, postarajmy się... Dobra, otwierają, teraz będą strzelać. Dobra, mamy. Okej, parę strzałów. On się wtedy dłużej ładuje, jak jest tym niestety przeciwpancernym snajperem. Dobra, udało się. No i ropa jest nasza. Co prawda chyba nie wszystkie... No, dokładnie. Nie zniszczyliśmy minidziałek przez zamknięte grodzie i nie dopuściliśmy do uszkodzenia pancerza. Znaczy, dopuściliśmy właściwie. Tu się pojawił problem. Minidziałka, moździerze, snajperzy, pepanc. Macie coś jeszcze? Mądry człowiek nie zdradza tajemnic, trzyma broń w gotowości. Powiem tylko, że w Europie urządzimy wspaniały pokaz fajerwerków. No, oby nie. O, oby nie. Dobra, odblokowano front Europa. <clears throat> Zniszcz fort przeciwnika, nie pozwól się trafić, traf moździerz. Dobra, no to jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Kto mieszka w drewnianym domu, nie powinien bawić się zapałkami. Gotwood. Przeciwnik umocnił swój fort pancerzem. Dobra. Pozostał jednak słaby punkt w postaci drewnianych belek wrażliwych na płomienie. Zbuduj ten tutaj warsztat. Następnie postaw moździerz tutaj. Użyj karabinów, by obronić fort przed podpaleniem przez ostrzał moździerzy. No okej, dobra, czyli wiemy, co mamy robić. Robimy z nich tak naprawdę linię do ostrzału. One powinny się bronić cały czas. Pytanie, czy... No i już żeśmy popełnili błąd. Zaczniemy jeszcze raz. Popełniliśmy błąd, bo ja też za szybko strzeliłem. Da się to chyba zrobić, żeby one automatycznie strzelały. Tylko nie do końca jeszcze wiem jak. Ale zaraz to jakoś wykombinujemy. Technologia, dajmy tutaj od razu tą technologię, o której mówiliśmy wcześniej. Dobra, oni jak wystrzelą tym moździerzem, musimy się w miarę bronić szybko.
No nie, znajduje się pod czy... Zgrupuj. Dobra, mamy zgrupowane, czyli jak będą strzelać, to będziemy od razu na jedyneczkę i na jedyneczkę się bronić. Zaraz to wypróbujemy. Potem na górze mamy postawić właśnie... Dobra. I teraz. Nie trafiliśmy, no ale oni też nie trafiają, więc nie jest źle. Dobra, to chyba w nas trafi. Pięknie. Pięknie obronione. Dobra, jak się tam kończy się ten nasz warsztat budować? Nie pozwól się trafić i traf moździerz. Gdzie są te moździerze? Te moździerze są tutaj. Tym na pewno nie trafimy, musimy trafić... O, i teraz strzelały normalnie. Sami. Dobra, i teraz stawiamy moździerz. Postawmy dwa moździerze od razu. Czy my możemy w ogóle go ulepszyć? Nie, nie możemy ulepszyć. Tu mamy jakąś technologię, też nie mamy. Nie możemy nic właściwie robić. O, nie, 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 nie. Dobra, udało się, ale tutaj chyba tym razem się nie uda. No i udało się im trafić nas. Niestety. Dobra, jak tam moździerze? Dobra, moździerze mamy. Dobra, dwójeczka. Czyli dwójeczką i teraz musimy trafić tak, żebyśmy trafili te nasze ich moździerze. Dobra, trochę dalej albo trochę mocniej. I trafimy chyba prosto w cel. Dobra, trafiliśmy w moździerz. Dokładnie. Czyli teraz możemy już ich faktycznie likwidować. Oni się powinni i tak i tak spalić, także chyba że się ugaszą. A, pięknie. Trafiony idealnie w cel. Jeszcze raz i powinno wystarczyć. No właśnie, niestety my też możemy swoje strzały zestrzelić. To jest problem. Musimy strzelać wtedy, kiedy oni do nas nie strzelają, żeby nasze strzały nie zniszczyły naszych pocisków moździerzowych. No jest, wygrana. Pięknie. Okej. Dobra, no to co? Jeszcze jedna, ostatnia rundka w Europie i spróbujemy. O jeden most za daleko. Zniszcz fort przeciwnika, nie kotwicz lin do wiszących wysp i zniszcz snajperem wszystkie karabiny maszynowe. Dobra, postaramy się to zrobić. Na moją baterię karabinów maszynowych. Pociski balistyczne? Od razu tak na grubo.
Zbuduj most sięgający do pierwszego przyczółka. Okej, czy mamy w ogóle baterię pocisków balistycznych? Jak my to mamy zrobić? Okej, możemy podwieszać do lin, ale żebyśmy mieli te wszystkie gwiazdki, wszystkie baryłki, to mieliśmy tego nie robić. Dobra, spróbujmy tak. Tu mamy moździerz. No spróbujmy strzelać tym moździerzem na razie. Czy to coś w ogóle da? O, jest za blisko, zdecydowanie. Spróbujmy trochę mocniej i trochę dalej. I jeszcze dalej. Musimy to też zmienić na... Aha, nie możemy właściwie zmienić. Dobra, to próbujmy to połączyć tak. Pi razy oczko. Dobra, mamy połączone. Teraz kolejne. Musimy tym iść w górę, bo to się nam będzie przechylało. A tego właściwie oczekujemy, żeby nam się to przechyliło i w tym momencie połączyło. O, dokładnie. Teraz tutaj sobie postawimy i połączymy to. Dobra, czyli jest dobrze. Spróbujemy strzelić jeszcze raz. Aha, na E chyba strzela w ten sam sposób jak poprzednio. Czyli oni się na razie właściwie tylko bronią. Więc nie jest źle. Polecimy tak samo jak poprzednio, do góry. Mam nadzieję, że nie pęknie. Pochyl się jeszcze trochę. O, dobra, trzyma. Trzyma tak na słowo honoru, bym powiedział. <laughs> Ale okej, niech będzie. Spróbujmy trochę tu połączyć coś. Dobra, trochę to ustabilizujemy, mam nadzieję. No i co, teraz snajperem mamy to jako jedyneczkę, to robimy jako dwójkę. Tym moździerzem mieliśmy strzelać dalej. <clears throat> Ale mimo wszystko on i tak nie trafia. Dobra, co oni tu mają? Działka mieliśmy zlikwidować... Działka mieliśmy zlikwidować... My nic więcej nie możemy za bardzo zrobić. Działka mieliśmy zlikwidować tym naszym snajperem. Tylko jak to zrobić, kiedy oni nas tutaj jeszcze niżej? Będziemy musieli poczekać, aż on będzie... Aha, wiem jak to zrobimy. Dobra, dokładnie tak. Czyli dwójeczka strzela i jedynka w tym momencie, jak oni otworzą. Za wysoko. Za wysoko ten snajper jeszcze strzela.
Dobra, tak powinno być ok. Czyli moździerz. I jak będzie leciał, to wtedy snajper. Pięknie. Trafione. Teraz snajperem musimy wycelować sobie wyżej. Za wysoko. Dokładnie tak jak jest teraz. Czyli dwójką strzelamy moździerzem. Jedynka. Strzał. Za wysoko. Jeszcze za wysoko ten snajper. Spróbujmy tak. Jego za każdym razem trochę podnosi, więc niech będzie. W tym momencie go nie podniosło. <laughs> Okej, dobra, spróbujmy jeszcze raz. Dobra, mamy wycelowane. Czyli strzelamy dwójeczką i snajper. Pięknie. Został nam jeszcze jeden tylko ten strzelec, więc podniesiemy sobie delikatnie do góry. Jeszcze trochę niżej. Jeszcze troszkę niżej. Dobra, będzie idealnie. Czyli strzela moździerz i snajper. Pięknie. Okej, czyli co? Teraz powinniśmy... Co my teraz mamy zrobić? Mosty powiesić na linach. Dobra, czyli my i tak musimy strzelać. Ale czy my tym moździerzem możemy strzelać? A, okej. Czyli te balistyczne trójeczka. Te pociski balistyczne nakierowuje snajper. Zaraz zobaczymy, jak one strzelają. Dobra, niziutko. No i prosto w cel. Pięknie. Zwycięstwo. A więc tym krótkim zwycięstwem trzybaryłkowym, że tak powiem, kończymy dzisiejszy odcinek i mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że kolejne odcinki też się wam będą podobały. A więc co, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!